Hejo, jestem Nikola z kanału Jestem na Tak i witam Was w kolejnym vlogu czytelniczym, a dzisiaj będziemy czytać finał Żniwiarza, czyli Czarny Świt. O, po przeczytaniu poprzedniego tomu taka byłam... Chciałam wiedzieć, co jest dalej, ponieważ poprzedni tom całkowicie był takim tomem przejściowym, ja bym to nazwała. Dział się gdzieś, gdzie dopiero na końcu wróciliśmy do głównej historii i tu będzie ona kontynuowana, więc ja już chcę wiedzieć, co główna bohaterka poczyni ze swoją nową wiedzą i jak to się wszystko rozwiąże, więc nie mogę się doczekać Czarnego Świtu. Premiera 3 czerwca, proszę czytajcie. Kończmy tą serię, wyczekujmy kolejnych tomów zapomnianej księgi, czyli właśnie ze Strażnikiem, ale na razie zajmijmy się Żniwiarzem, wspaniałymi książkami Pauliny Hendel. Oczywiście wszystko będzie bezspoilerowo. Powiem Wam tyle, jeżeli nie czytaliście Żniwiarza, jeżeli nie oglądaliście moich poprzednich vlogów czytelniczych ze Żniwiarzem, jest ich na kanale, poszukajcie. Wszystkie tomy, pierwszy, drugi, trzeci i czwarty, patrzę na półkę, mają filmy i tu będziemy kończyć tę serię. Trochę mi smutno, ale jestem podekscytowana. Ogólnie, jeżeli nie czytaliście, świat jest taki. Mamy naszą Polskę, normalny świat, ale wśród nas żyją żniwiarze, czyli specjalne jednostki do likwidacji demonów, innych tego typu stworzeń. Oni umieją się odradzać, żyją tak jak ludzie, ale kiedy zginą, mają nowe ciało, które jakieś tam gdzieś umarło, oni je przejmują i żyją dalej ze świadomością, kim byli i tak dalej. I po prostu ich misją jest zabijanie tych demonów. Demony pochodzą z wierzeń słowiańskich, ale nie tylko, bo z chrześcijańskich też. Wszystkie demony, w które kiedyś ludzie wierzyli i nadal wierzą, bo żeby one istniały, to potrzebna jest wiara w nie, grasują sobie po świecie, więc żniwiarze mają pewne ręce roboty. I tutaj się dzieje pewien kłopot, ponieważ ktoś zaczyna zabijać żniwiarzy. Dlaczego ich jest coraz mniej i dlaczego ktoś postanowił ich wyeliminować? No to to się dowiecie, zaczynając przygodę ze żniwiarzami. Mamy finał.
Za mną 1/3 żniwiarza i muszę Wam powiedzieć, że Magda naprawdę się zmieniła. Od pierwszego tomu przeszła naprawdę dużą metamorfozę z takiej trochę naiwnej dziewczynki, która chciała być jak Felix, wyrosła w naprawdę wielkiego badasa. To teraz Felix musi jej się słuchać. Ona doświadczyła więcej w krótkim życiu swoim niż on do tej pory, jeżeli chodzi o demony. I ona ma dużo większą wiedzę na ich temat teraz. I naprawdę wymiata, jest po prostu panią, <laughs> zachowuje się, jakby cały świat należał do niej. No i daje sobie radę. I głównym Jest pozbycie się władcy Nawi, więc trochę mają do roboty. No oczywiście pierwszy, jak to pierwszy, dziwnie się zachowuje, jest nieobliczalny. No najbardziej podoba mi się Magda w tej całej książce. Oczywiście mamy perspektywy też innych bohaterów. Nie denerwują mnie one już tak bardzo jak wcześniej, ponieważ już jakoś w miarę polubiłam tych bohaterów pobocznych, ale nadal Magdę lubię <laughs> najbardziej. Po prostu badass nad badassami. No i zaczyna się troszeczkę powoli, znaczy było trochę akcji na początku, szczególnie przez Feliksa i przez Wielki Lincz. Teraz trochę zwolniło i mamy przygotowania. Przygotowania do tego, żeby chronić ludzi, którzy w ogóle nic nie zdają sobie sprawy, co się dzieje na świecie. No i żeby w końcu wygrać tą walkę. Ale czy im się uda, to zobaczymy. A ja teraz wracam do tworzenia naczyń w 3D. Ten render okazał się zbyt nudny, muszę robić jakieś inne rendery, więc będę teraz robić dalej zaliczenia. Przedłużyli mi semestr w ogóle, bo mamy końcówkę maja i miałam mieć sesję za 2 tygodnie, przedłużyli na połowę wakacji. Niepotrzebnie, ja to chcę zaliczyć w czerwcu i mieć z głowy, bo już mam dosyć tego głupiego semestru, jest taki dziwny. Ach, mam nadzieję, że w przyszłym semestrze nie będzie już zajęć online i normalnie, ale zobaczymy, jak to będzie. Ona to zrobiła! Ona to zrobiła! Dobra, może zacznę od początku. Skończyłam Żniwiarza. Powiem Wam, że cała książka dzieje się dosyć powoli. Nie ma tam aż tyle akcji, jak w innych książkach tego typu, urban fantasy i tak dalej. Owszem, jest tam akcja, ale jednak nie jest na tyle silna, że pędzi łeb na szyję. Nie aż tak. Pod koniec trochę bardziej przyspiesza. Ale jednak mimo wszystko coś takiego jest w tym świecie i w piórze Pauliny Hendel, że chce się to czytać dalej z zaciekawieniem. Odłożę się na chwilę i wracają myśli takie, a co tam, a co tam, a co tam, może jeszcze zerknę, zerknę. No i nagle książka jest przeczytana. I powiem Wam tyle. Czytajcie Żniwiarza i czytajcie koniecznie Zapomnianą Księgę, czyli Strażnika. No nie mogę Wam powiedzieć. Jakby wam powiedziała, no nie mogę, nawet nie wiem, jak wam mam przekazać, żebyście zrozumieli i to zrobili, jak bardzo ważne jest przeczytanie obu tych serii. No nie mam pojęcia, jak wam to przekazać bez zdradzania czegokolwiek. Jeżeli znacie chociaż pierwszy tom Strażnika, to wiecie, że te książki, mimo że są zupełnie inne, bo tutaj mamy apokalipsę i tak dalej, a tu normalny świat nasz, łączy je jedno, czyli wierzenia słowiańskie, demony i walka z nimi.
Ja po prostu myślałam do tej pory, że to jest zamiłowanie Pauliny Hendel do takich wierzeń. Jednak powiem wam... No nie powiem wam, czytajcie obydwie te serie, po prostu! Czytajcie obydwie. Ja nie wiem, czy to, co tutaj wymyśliła autorka, to było zamierzone od początku. Pamiętajmy, że Zapomniana Księga została napisana dużo, dużo wcześniej, to jest wznowienie, a Żniwiarz później. Jednak okazuje się, że żniwiarz... No powinniśmy przeczytać Żniwiarza na początku. Tak mi się wydaje. Że całą przygodę z autorstwem autorki powinniśmy zacząć od całej serii Żniwiarza, 5 tomów, i przejść do Zapomnianej Księgi. Ja to czytałam równolegle, ale teraz wszystko nabiera zupełnie innego sensu. No nie wiem, jak mam wam inaczej to powiedzieć. Nie mogę nic więcej powiedzieć. Czytajcie, po prostu, ja nie wiem, ja nawet nie mogę jakichś wniosków, po prostu to jest jeden wielki szok. Przeczytajcie obydwie serie, jeżeli lubicie demony i walkę z nimi, przeczytajcie obydwie serie, na pewno się nie zawiedziecie. Możecie czytać obojętnie jak chcecie, ale czytajcie obydwie. <laughs> Ona to zrobiła! Nie wiem, czy ona to wymyśliła, ale jeżeli to wymyśliła w trakcie książek, to naprawdę szacun, a jeżeli miała to wcześniej, to tym bardziej. Ale nieźle, nieźle to wykminiła, ja nie mogę. Jedyne, co mi pozostaje czekać, to na kolejny tom Zapomnianej Księgi i mam nadzieję, że tam będzie trochę więcej z tego nowego pomysłu, który jej się tam wykminił, bo zgaduję, że to chyba taki pomysł jej przyszedł w trakcie. Nie wiem, co mam powiedzieć, dajcie mi chwilę. W tym tomie polubiłam Magdę najbardziej. Ta Magda, która jest tutaj w tym tomie, jest największym badassem ze wszystkich, jest po prostu mega. I mam nadzieję, że będzie z nią dobrze i mam nadzieję, że wszystko się ułoży. I że jeszcze kiedyś ją spotkam. Aha! Nie czytajcie tutaj, bo tu jest spoiler. Ja tego nie czytałam przed przeczytaniem tej książki i teraz widzę, że tu jest spoiler. Nie czytajcie. Nie. Kompletnie nie czytajcie, to jest spoiler. Nie wiem, czemu ktoś tutaj umieścił. Nie czytajcie tej zakładki tutaj. W ogóle nie! Powtórzę jeszcze raz i ostatni, bo już kończymy tego vloga. Czytajcie całą serię Żniwiarza i przeczytajcie całą Zapomnianą Księgę. Czekajmy na kolejny tom i czekajmy na wspaniałe pióro Pauliny Hendel i na ten cudowny świat. Tyle mogę powiedzieć. Ja nie mogłam się oderwać od tej książki. Kończę to, bo powiem za dużo. Nie mogę. Po prostu zostawiam jedno. Czytajcie. A jeżeli przeczytaliście, to jestem ciekawa, jaką mieliście minę, bo ja miałam taką. Dzięki za oglądanie, bajka!
No, ale...